Z Ewangelii według świętego Łukasza. Kto z was, mając sługę, który orze lub pasie, powie mu, gdy on wróci z pola: pójdź zaraz i zasiądź do stołu? Czy nie powie mu raczej: przygotuj mi wieczerzę, przepaś się i usługuj mi, aż zjem i napiję się, a potem ty będziesz jadł i pił? Czy okazuje wdzięczność w słudze za to, że wykonał to, co mu polecono? Tak i wy, gdy uczynicie wszystko, co wam polecono, mówcie: słudzy nieużyteczni jesteśmy. Wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. Chwała Ci, Panie.
Pana Jezusa kolejny raz pokazują nam, że logika Boża jest zupełnie inna niż nasza, dlatego że w naszym mniemaniu, jeżeli coś wykonaliśmy, napracowaliśmy się, to należy się co najmniej jakiś odpoczynek, jakieś wytchnienie. A tu Pan Jezus pokazuje sytuację, że ten sługa się napracował, ale on nie może iść odpocząć, on ma jeszcze przygotować wieczerzę, ma jeszcze usługiwać. Dopiero jak Pan się naje, napije, to wtedy dopiero on będzie mógł to uczynić. To wydaje nam się takie trudne, że mamy się aż tak eksploatować. Ale tu przypominają mi się słowa świętej Faustyny, która powiedziała, że błogosławione są dusze zapracowane. Bo kiedyś miała taki obraz, że widziała złego ducha, który biegał po kaplicy. I się okazało, że on szuka tych dusz leniwych. Także to zmęczenie, to upracowanie na roli Bożej jest dla nas bardzo dobre, bo nas niejako tak zabezpiecza przed uleganiem pokusom. A druga rzecz to jest to, co Pan Jezus mówi o tej wdzięczności, że też po ludzku wydaje się to takie trudne. Czy Pan okazuje wdzięczność słudze za to, że wykonał to, co mu polecono? No my mamy być tymi żołnierzami Jezusa, którzy wykonujemy właśnie to, co jest nam polecone. I to jest tyle i można powiedzieć aż tyle. I kto to dobrze zrozumie, też można powiedzieć, jest zabezpieczony przed uleganiem pokusie własnej chwały. Tak jak żołnierz przyjmuje rozkazy, wykonuje, co mu polecono i tyle.
I to jest nasze zadanie uczniów Jezusa, wykonać wszystko, co nam powierzono. A na koniec jeszcze powiedzieć, słudzy nieużyteczni jesteśmy, wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. I w Kościele mamy wiele takich świadków, wielu tych świętych, którzy właśnie tak żyli, całe życie tak posługiwali, nie oszczędzając się, bo w tym naśladowali Pana Jezusa, naśladowali też tych, którzy ich poprzedzili na drodze wiary. I myślę, że my jako to kolejne pokolenie też tak mamy postępować, pełnić wolę Bożą, nie szukać własnej chwały, nie przepisywać sobie tego, co do nas nie należy. Tak jak mała Tereska mówiła, że ona chce stanąć przed Bogiem z pustymi rękami, czyli wszystko rozdać. I my tak samo, to co nasze ręce Pan Bóg wkłada, wszystkie te łaski, to wszystko, te charyzmaty, również dary, jakie mamy, to nie jest dla nas, jest to po to, żeby to puścić w obieg, wszystko to rozdać innym, a na koniec stanąć i Panie, oto jestem, wykonałem, co mi poleciłeś. Chwała Panu.